Siemanko, jesteśmy robakiem. Ogólnie znalazłem tą grę rok temu, ale wydawała się zła, a taka nie jest. Jednak się okazało, że jest fajna. I ja 16. Musimy dobić 128. Dobrze pamiętam? Napisz w komentarzu. 64. To 128. Jaki będę długi kiedyś. Okej. To nie było miłe. Zawiodłem się. Przecież on jest taki szybki. Dobra, mamy robuxy, mamy. Ile? Nie. To nie jest prawdziwa cena. No, odwróć się. Nie, spawn. Czekaj, muszę jeszcze raz wejść. O, pieniądze mam takie same. Ile jest za 10 tysięcy? 19 robux. Za 1013 nieopłacalne. Gdyby było za 9, to bym wziął. 2000. Mhm. 19 robuxów. Nikomu nie zaszkodzi. Który jestem w topce? Czwarty. Świetnie, tyle robuxów w plecy. Specjalnie, by otworzyć prezent. Nic nie dostałem. Nie wiem, czuję się jak oskamowany. Jestem oskamowanym człowiekiem. Tylko tyle. Ile kosztuje VIP? Jak 100 robuxów kosztuje VIP, to mógłbym kupić. Jeśli bym się zgodził. Ale się nie zgodzę. Takie tanie. No i jakiś robak. Wygląd... Po co ci wygląd w ogóle w takiej grze?
Ej. Nie będę VIP-em nigdy. Jak mnie zjedzą, to pożałują. Odkupią mi robuxy. Nie, nie, nie. Ile robuxów znikło? No, ja dalej sobie robuxów nie doładowałem. Widzowie, nie doładowałem robuxów, więc będę miał mało. Ostatnio miałem z 300 robuxów, 183 robuxy. Nie no. Zostawcie subskrypcję i łapeczkę do góry. Nie wiadomo, czy nagram film o 3 w nocy, ale chyba nie.